Siemanko widzowie, witam was z chrypką. Bardzo serdecznie. Moi drodzy, ciśniemy sobie dalej. Mam nadzieję, że
Za co ja wam podatki płacę?
seria przypadła wam do gustu.
Żeby mnie bandyci na głównym trakcie okradali? Gdyby nie przymusy drogowe, pojechałbym naokoło, przez Sodden.
To jest tak typowy polsko, kom, polski komentarz.
A mówili, że Lyria to dziki kraj, że tam bezprawie, bezhołowie i w ogóle sromota! Za co ja wam podatki płacę? Żeby mnie bandyci na głównym trakcie okradali?
Okej. Nie mogę tutaj nic zrobić więcej. W sensie nie było nic. Tak mi się wydaje. No to idziemy dalej. Morale. Twojej armie zmienne. Teraz jesteśmy... Aha, neutralne morale nie mają wpływu na kartę, ale niskie zmniejszy siłę każdej jednostki o jeden, a wysokie podniesie o jeden. Aktualny poziom mamy tutaj. Morale zmienia się w zależności od podejmowanych wyborów. Aby je podnieść, złóż ofiarę w przydrożnej kapliczce. Po każdej wygranej bitwie morale wróci do stanu neutralnego. Musisz więc stale o nie dbać. A to nie jest taki problem, bo akurat, wiecie, gramy na takim łatwiutkim w miarę poziomie, że wszystko powinno być git. Ale zobaczcie, mamy tutaj nowego przeciwnika.
Bogowie, a to co?
Trupojady. Zwabił je zapach krwi.
Nie pozwolę, żeby potwory panoszyły się po moich gościńcach. Do ataku!
No, od razu walka, rozumiem, że to teraz my zaskakujemy. No i mamy gula. To chyba, to nie był chyba gul. Nie pamiętam, jak się nazywa ta karta, ale uwierzcie mi, ona jest w Gwincie. Gra wielosobowa, przypominam. Są nawet odcinki na moim kanale, dlatego zachęcam do nadrobienia, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Sztandar jest specjalną, specjalnym rodzajem, typem karty. Możesz mieć tylko jeden w swojej talii. Pojawi się na początku rozgrywki. Tutaj mamy jeszcze znaczek, zobaczcie.
Mgła w środku dnia? W taki upał? Co to, czary?
Niewykluczone, hrabio. Miejmy się na baczności.
Fajne są te komentarze. Twoje rzędy znajdują się pod wpływem mgły. To jest jeden z modyfikatorów. Jasna sprawa. Wpływają na wszystkie karty w danym rzędzie, wzmacniając je bądź osłabiając. W przyszłości uzyskasz dostęp do kart, które pozwolą ci oczywiście na podobne modyfikacje. Zobaczmy, czym jest ta karta.
Reinhard, co to jest? Widmo? Strzyga?
Nie wiem, pani.
To jest mglak.
Pierwszy raz widzę coś takiego na oczy.
Czyli wypadałoby zrobić... A ciekawe, jak zrobię tak.
Pancerz ich nie uratuje.
Nie opłaca się. Ma mały misplay, bo tutaj mogłem zagrać, ale przez to, że tutaj mamy taki myk, to zagramy troszeczkę inaczej.
Te ścierwojady to ja znam.
Też,
Zeszłej wiosny wylazły na moje ziemię do padłych owiec.
też jest, słuchajcie.
Niegroźne, póki się nie obeżrą. Wtedy wielka moc w nie wstępuje.
Wolałbym jeszcze normalnie zagrać, ale no nie mogę inaczej zagrać. Także musimy zagrać tak. Chciałem powiedzieć, że te karty są dokładnie takie same w Gwincie. Gra mobilna oczywiście, nie mobilna, Boże, wieloosobowa. I jest wersja mobilna oczywiście.
Ale krwawią tak samo jak ludzie.
Ale są problemy z nią.
Dalej! Bij, zabij!
Mglak był bardzo fajny, jeżeli chodzi o, e, o Wiedźmina. Muszę zagrać niestety. To niezależnie od tego, co bym chciał.
W te żniwa miast żyta czarnych będziem kosić.
Można zagrać tak. Chciałem tylko dodać. Chciałem tylko i wyłącznie dodać,
Dobrze, żeśmy je przegonili, nim się nasyciły.
że wygląda to bardzo podobnie. Oczywiście są pewne różnice, dlatego zachęcam naprawdę. Sam Gwint, mimo że nie ma już oficjalnego wsparcia, wciąż jest ok. Także nie, nie musicie się martwić. Mamy wytrzymałość i ta karta zostaje. Wytrzymałość jest tutaj zaznaczona.
Chęci są, a joście, ino buty cisną.
Niestety jest odnowienie. Fajnie, że tutaj jest dowódca jakby gólnie.
Pani, jest ich więcej.
Nażarły się. Niedobrze, pani, oj, niedobrze.
Fajne. Pasuje do tego. No i zobaczcie, znowu nie mogę, muszę tutaj trafiać.
Lyria!
Za trzy punkty aż, wow. Tym razem zagram tutaj.
Silne jak tury. Niczego się nie boją.
Tutaj w ogóle jest literówka, bo nie powinno być Z dowolnego, tylko Z dowolnego.
Szał krwi, pani. Tracą wtedy rozum, nie czują bólu. Widziałem to już.
Pani, oddajmy pole. Już nie wygramy, ale możemy ograniczyć straty.
Jak nie wygramy? No widzieliście, pokazałem wam.
Królowo, nie ma wstydu w poddaniu pola, kiedy walka idzie nie po myśli.
Wydaje mi się, że punktów może nam zabraknąć. Także gra podpowiada, że trzeba spasować, także spasujmy. Tutaj zużył bardzo dużo rzeczy. E, co ciekawe, bardzo podobnie działa Algul, tylko z tą różnicą, że tam gdzie zagrywamy na rząd, to wybieramy tym samym, z którego cmentarza ma być zagrana rzecz. Jasna sprawa.
Teraz już musimy wygrać. Nie ma odwrotu. Do boju!
Mamy jakiś ten? Mamy faktycznie ro- rozkaz.
Jakieś nowe paskudztwo.
Co za...
Bardzo fajna karta.
Gdzie moje sole?
Ta akurat karta jest, słuchajcie, e, zmieniona. Na początek zagraj Fagenburg. Okay. Tutaj chodzi o to, żeby były synergie. E, mamy też rozkaz, zaraz wam wszystko pokażę co i jak. Nie, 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 nie martwcie się. Oczywiście możemy, jak widzicie tutaj aktywo- aktywować dowolną ilość kart z umiejętnością typu rozkaz. Jakby było więcej takich kart właśnie z rozkazem na stole.
Ehm, mogę chyba... Z... A nie, gra mi tutaj już w ogóle nie, nie, nie pozwala. Niestety ten samouczek ma to do siebie, że nie pozwala mi tutaj grać po swojemu, niestety. No ale jest jak jest. Kartę dalej trzeba grać.
Wystarczy jeden strzał.
Gra tutaj podpowiada co i jak. Jak widzicie, zadajemy wszystkim jednostkom i wrogim rzędzie obrażenia równe wartości pancerza tej dokładnie karty. No i tutaj mamy, możemy na środeczek, czemu nie?
Jej wysokość wie, co robi.
Odnowiony stack, możemy znowu uderzyć, znowu stracić pancerz. Tutaj przy okazji nie mogłem me mewę użyć. Mew. No i zobaczcie, tutaj mamy jeszcze jedno rozmieszczenie, żeby zobaczyć, ile mamy punktów.
Wskaż mi cel.
Ładne obrażenia, dwadzieścia punktów różnicy tutaj jest. Nie wiem, czy kamerka zasłania.
Bestie nie mają szans! Wygraliśmy!
No i fajnie, słuchajcie, jest kolejny winek. Mamy nagrodę po wygranej gierce. Trochę się dziwię, że nie można sterować W S D, bo ja powiem wam szczerze, że intu-, i tu intuicyjnie już tam, wiecie, sobie ruszam. Ukochany, błagam, napisz, jak dotrzesz tylko do świątyni. No nie dotarła, zobaczcie. Wiem, że to tylko dwa tygodnie, ale już mi ciebie tęskno. O, jak słodko. Dom bez ciebie jest pusty. Mam nadzieję, że nasz datek, choć skromny, ucieszy wszechmatkę. I w końcu doczekamy się dziecka. Jestem pewna, że będziesz równie wspaniałym ojcem, co mężem. Uważaj na siebie, wracaj. Obawiam się, że już kolega nie wróci, ale ciekawy, czy przypadkiem nie uruchomił nam się questior. Pójdę oczywiście tu na dół, bo jak widzicie mamy kilka rzeczy. No i przede wszystkim mamy rozmowę.
Tyle drwa żeśmy narąbali. Nie przyda wam się na co, pani? Bo jeśli tak, to bierzcie, ile dusza zapragnie. Skoro kundlami się zwą, to trzeba się z nimi jak z kundlami obejść. Budujemy mosty dla pana starosty.
Chyba, chyba wystarczy, tak? Dostaliśmy już, dostaliśmy już, słuchajcie, surowiec w prawym górnym rogu, przypominam. Ale zobaczcie, że mamy jeszcze sobie tutaj coś do podniesienia i zobaczcie, ile rzeczy jeszcze. Wszystko jest, słuchajcie, fajnymi rzeczami, bo tak, i złoto, i słuchajcie, drewno. Pięknie to wygląda. I co ciekawe, w końcu dotarliśmy do drogowskazu, my wybrałem szybką podróż. Przyda się, jeżeli trzeba będzie się oczywiście cofać. Tu, tu mieliśmy jakiś łup. Tu mamy questa. Tu mieliśmy jakiś łup podobno po drodze. Ale chyba, że tu.
A no faktycznie, zobaczcie, to mi umknęło, aż siedemdziesiąt sześć złotych, czyli no warto było wrócić. Dajcie jeszcze raz znać w komentarzu, jeżeli chcielibyście, żebym tutaj, że tak powiem, zwiedzał wszystko, czy idziemy z fabułą.
Widziałaś ich maski, pani? Kły, pyski, rogi. Niby z jakiego koszmaru.
Chyba można z nim jeszcze pogadać.
Zróbcie porządek z tymi bandytami, pani, bo strach na pole wyjść.
Dobrze, królu złoty, królewiczu. Zrobię z, ni- z nimi porządek. No i jeszcze werbunku troszeczkę mamy. No ale przede wszystkim mamy tu jakąś rozmowę.
Mewe wraz z orszakiem dotarła do Orlego Ruczaju.
Ładnie to wygląda.
Żołnierze oczekiwali królowej, stojąc na baczność w piekącym południowym słońcu.
Wasza wysokość, hrabio Caldwell.
Spocznij, sierżancie. Jak sytuacja?
Spędziliśmy chłopów na plac. Podejrzewamy, że udzielili pomocy bandytom, ale po dobroci nie chcą mówić. Wasza wysokość pozwoli kata sprowadzić. Jak stryczek zawiąże, to w mig przemówią.
Najpierw sama z nimi porozmawiam.
Wasza wysokość, nie godzi się, żeby królowa plebs indagowała.
Korona mi od tego z głowy nie spadnie. Prowadźcie.
To też jest takie powiedzonka, co korona ci spadnie z głowy, widzu, jak dasz łapkę w górę?
Pokłońcie się.
Pokłońcie się jej wysokość królowa Liri i Rif Meve.
Litości, dobra pani. My prosty ludzie, niczego niewinne.
Mm, przekonamy się.
Wstańcie z kolan. Jesteście moimi poddanymi, nie niewolnikami.
No tak mogę ich wszystkich wyrżnąć, także...
Mewe wysunęła królewski pierścień do ucałowania, ale wieśniak, widać nieobeznany z dworskim protokołem, ścisnął jej dłoń i mocno potrząsnął.
No proszę, zaraz przejdziemy na ty.
Skandal! Żołnierze, brać go!
Wszystko pod kontrolą, Caldwell.
Pani wybacz, <laughs> nieobytym.
Przestań. Masz dziarski chwyt, a ja szanuję silnych mężczyzn. Jak się nazywasz?
Mściwój, syn Lęborka.
Miło mi, Mściwoju. Jestem strapiona i potrzebuję twojej pomocy. Proszę, odpowiedz na moje pytanie. Kto przewodzi tym bandytom?
On... Dziwnie go zwą pani. Książę psów.
<laughs> Lol.
Proszę, proszę. Kundel o błękitnej krwi. A mówił, gdzie jadą dalej?
Lubka, pamiętasz? Mówił o jakimś Kejtonie?
Clayton. Lord Clayton.
Ma posiadłości na południe stąd.
Każ trąbić na wymarsz. Ruszamy tam. Natychmiast.
Pani, nie krzywdźcie księcia. Jedzenie dał i mieszek za gościnę.
Milczeć, chamy! Królowa z wami skończyła. Pani, jakie dacie rozkazy? Co z nimi zrobić?
Hmm. Nie no, chyba wypuścić, no.
Wypuścić. Zaraz żniwa. Mają pewnie pełne ręce roboty.
Dzięki pani. Niech mateczka Melitele ma was w opiece.
O siebie się módl. Bo jeśli jeszcze kiedyś usłyszę, że daliście schronienie bandytom, że okłamujecie moich żołnierzy, wrócę tu i puszczę z dymem każdą chatę, pole, sad. Rozumiecie?
Mewe roztrąciła chłopów na boki i ruszyła cwałem w stronę posiadłości lorda Claytona.
To w porządku.
A w Orlim Ruczaju długo jeszcze mówiono o królewskiej wizycie. Szeptem, przy zamkniętych drzwiach.
Raczej, raczej chyba, chyba nic złego się nie wydarzy. Nie, nie czuję tutaj, że na przykład zostaliśmy, nie wiem, zdradzeni na przykład. Raczej wszystko będzie git. Informacje, znaczniki. A to może być ciekawe, jak w Wiedźminie oczywiście trzy. Zagadka, ciekawe miejsce, zagadka. Zobaczcie ile... Uuu. Uuu, chłopcze. Sporo tego. No dobra, fajnie, podoba mi się. Widziałem, że coś jest na dole, ale chyba po tej stronie.
Co się dzieje, Reinhard? Bandyci atakują królewskich poborców podatkowych? W biały dzień?
Zapłacą za to pani.
O tak. I nie tylko oni. Źle się dzieje w Lyrii. Mój kraj został zaniedbany.
Zapłacą. Tym złotem, co ukradli. Pani, twoi poddani? Kmiecie Jarołp i Wilmę proszą o uniżenie o pomoc. Trzasnęła im ośka w wozie, a spieszno im na targ. Jakie są twoje rozkazy? Minus pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, a będzie na zielono. Jest awansik. Normale. Może być. Myślę, że to jest w porządku. Także moi drodzy, zdobyw... A, proszę, jeszcze tutaj mamy drewno. W ogóle bardzo dużo już uzbierałem tego towaru, że fajnie to wygląda. Moi drodzy, oczywiście jedziemy z tematem dalej. A to co to? Królowo, w tym domu ukrył się jeden z kundli ze spali. Został zraniony podczas ataku na Orli Rucza. Ja kompanii go porzucili. Mówi, że jeśli go oszczędzimy, zdradzi gdzie bandyci. Nie dam się przekupić. Myślę, że nawet mógłby, mógłby nam pułapkę machnąć, wiecie? Nie wiem, no najwyżej będziemy tego żałować. Tutaj jest podobno też coś, ale żeby się tam dostać... A, mamy tutaj układankę.
Chwila. Co to za hałas?
Uwaga, kamienie!
No takiego bossa to jeszcze w grze nie widzieliście. Miażdżonych żołnierzy. Fajne. Bitwa skrócona, jest runda tylko i wyłącznie trzecia. Niektóre bitwy podlegają specjalnym, nie wystarczy sama siła, żeby wygrać. Musisz osiągnąć wskazane cele. Na mapie eksploracji te bitwy oznaczone są ikoną puzzla. Zniszcz wszystkie głazy, zanim dotrą do urzędu.
Skarpa się osuwa! Ratuj się, kto może!
Pani! Schowajmy się za wozem. Dajmy go naprzód.
Bardzo proszę.
Co teraz?
Kończ.
Mało was tu! Ściągnijcie kompanów! Raz, raz, pókim dobry!
No dobra.
Pancerz ich nie uratuje.
A, okej. Tutaj mamy trzy pancerze już. Koniec.
Wystarczy jeden.
Wóz! Wykorzystajmy wóz teraz!
Fajne, w sensie wiecie.
Ech, udało się. Dziękuję, Reinhard.
Musiałem, musiałem troszeczkę tu poczytać, żeby nie popełnić błędu, ale wydaje mi się, że to całkiem takie okej, nie? W sensie w porządku.
Mury klasztoru się osunęły. Coś musiało uszkodzić wsporniki.
Albo ktoś. No nic, jedziemy.
Ale tutaj mnóstwo jest towaru, oczywiście zbieramy, zbieramy. Bardzo dużo zbieramy. No i zobaczcie, ile tutaj ląduje. Przypominam, że jeszcze nic nie wybudowałem. Tak zbieram i zbieram, wiecie, bo chcę, słuchajcie, mieć wszystko i być pewnym, prawda?
Z naprzeciwka, turkocząc po bruku, jechała wyładowana sianem furmanka.
Z drogi!
Krzyknął hrabia Caldwell, stając w strzemionach.
Ustąpcie królowej!
Chłopi posłusznie zjechali na porośnięte pokrzywami pobocze. Mijając wóz, Meve zajrzała do środka i zamarła. W sianie leżał ciężko ranny, gorączkujący mężczyzna. Od owiniętej bandażami nogi bił zapach zgnilizny.
Bogowie, kto go tak urządził?
Spytała Meve.
Bandyci?
Nie, pani.
Odparł woźnica.
Potwór.
Tam na wschód wedle Zadaru stary mogilnik stoi. Po elfach jeszcze.
Ciągnął chłop.
Jaropełk wnyki tam zastawiał. Wczoraj cały pokrwawiony wrócił. Mówił coś o długowłosej kobiecie, która z grobu wstała. Do dobrych siostrzyczek Melitele go wieziemy tu na skarpie. Może coś poradzą.
Na pewno.
Powiedziała królowa, choć patrząc na poranionego chłopa wiedziała, że skona, nim nadejdzie noc.
Szerokiej drogi.
Królowa gwizdnęła przez zęby, klacz ruszyła stępem.
Posłać po Wiedźmina, pani?
Spytał Caldwell.
Odmieniec zaraz by potworę zgładził.
Póki nie pojmiemy bandytów, nie pozwolę, by ktokolwiek oddzielił się od orszaku.
Odparła Mewę.
Zaraz by pochwycili umyślnego. Ale jeśli droga zawiedzie nas w okolice Zadaru, może sama się tym zajmę.
Pani, dopiero co walczyliśmy z bestiami i ledwie uszliśmy z życiem. Tu trzeba srebra, formuł magicznych.
Albo tuzina kuszników.
Odpowiedziała spokojnie królowa.
I nieco odwagi. W drogę, Caldwell!
No i słuchajcie, mamy etap, w którym teraz to my decydujemy. Fajnie, podoba mi się. Tablica ogłoszeń. Słuchajcie, gdzieś tu jest tablica ogłoszeń. Ja bym jeszcze wejdę tutaj, bo tutaj lubią, wiecie, rzeczy podkreślać. Pójdziemy do...
Pokłoń się Bogom, a nie pożałujesz.
Pójdziemy, pójdziemy. Hmm, w miarę blisko. No i faktycznie, zobaczcie, bitwa, ciekawe miejsce, łupy. Tu jest zagadka. My mamy się udać tutaj. Moi drodzy, i tam jest jeszcze coś. Bardzo dużo fajnych miejsc. Najpierw pójdę tutaj, bo mamy rozmowę potencjalną.
Melitele czuwa nad każdym, ale i tak warto jej się przypomnieć. Zawsze jest czas na modlitwę, nawet w trakcie wojny. Widzę, żeś głodna Bożego Słowa, pani. Dobrze, wstawię się za tobą u Wszechmatki. Pokłoń się Bogom, a nie pożałujesz.
A?
Zawsze jest czas na modlitwę, nawet w trakcie wojny.
Dostaliśmy coś. Plus jeden było, tylko nie zdążyłem zobaczyć, co dokładnie. E, tu mamy coś. Tu jest zagadka. Tu mamy w razie co uruchomienie, zobaczcie. Ale ta zagadka, słuchajcie, musimy przejść tędy. Moi drodzy, jeszcze dosłownie kilka minut. Zobaczmy, co tutaj jest grane. Troszeczkę ruszmy z tematem. I tu chyba walka. O bogowie, walka. Tak jest. Ta nie jak trudna. Wylejmij etap. C. Nie pozwól, żeby jakikolwiek sojusznik zginął. Wystarczy jeden plus, żeby zmienić siłę parzystą w nieparzystą. Okej. Cokolwiek to znaczy. Bardzo fajnie to jest naprawdę zorganizowane. Naprawdę, uważam, że to jest bardzo fajnie za- zorganizowane. Na początku każdej tury, jeśli siła tej jednostki jest parzysta, przenieś ją do drugiego rzędu i zadaj wszystkim jednostkom przeciwnym dwa punkty. Okej. Zmień siłę każdej jednostki w tym rzędzie na średnią siłę wszystkich jednostek, a następnie zniszcz tę jednostkę. O, to jest dosyć specyficzne, prawda?
O. Ciężko będzie to zrobić, żeby zrobić tak, jak myślę. Dobra, a mam taką... Aha, tego w ogóle nie mogę zagrać. Czy to muszę zamknąć, czy co? Słuchajcie, no... O. No nie można tej karty, chyba że tutaj. No chciałem zobaczyć po prostu, jak to działa, nie? Na razie się nie muszę tutaj niczym martwić, bo niestety to tak niefortunnie leci. Hmm. No dobra.
Wystarczy jeden strzał.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kiełki.
Wskaż mi cel.
Nie mogę uwierzyć, że to było tak proste, a zajęło mi tak dużo czasu, moi drodzy. Nie pytajcie, nie pytajcie. Załóżmy, że od razu to pokonałem. Pizzeria Italiano Margarita zrobiłem. Wiecie, jak jest. Synu, do Rulego Ruczaju zajechali poborcy. Znów nas będą do skóry golić, żeby królowa miała złoto na celkańskie jedwabie. Po moim trupie zbierzcie tam w chałupie cennego i owin natłuszczone baranie skóry. Rano pójdziemy na pole i zakopiemy wedle snopów. Poborcy będą musieli obejść się ze smakiem. No i co? I co z waszego planu wyszło? Nic nie wyszło. Gucio wyszło. Niestety. Tu nie mogę zejść. Pole. Mogę tędy przejść. Jak, jak tu w ogóle można wejść na to pole? Tam jest... Tam jest na górze przejście, moi drodzy. Tutaj będzie prezencior. O, tu, tu, tu. To nie jest tu?
O, jest tutaj. Pięknie, dwieście czterdzieści złota. Moi drodzy, ruszyliśmy troszeczkę z fabułą, jako że miałem dzisiaj niestety albo stety dużo cięcia. No to słuchajcie, całą resztę ogramy sobie później. Ja tymczasem się z wami żegnam, dziękuję za dzisiaj i widzimy się w naszym, no i oczywiście w następnym materiale. Do następnego, trzymajcie się, yo!